Cześć, ja nazywam się Jakub i pracuję w firmie Rnew, która zajmuje się sprzedażą poleasingowego sprzętu komputerowego. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję jednej z największych mobilnych stacji roboczych od Della, Precision 7720. Zapraszam. Laptop, który został stworzony dla najbardziej wymagających użytkowników, Precision 7720. To stacja robocza, która nie ma sobie równych na rynku. Mało kto wykorzysta jego zasoby do granic możliwości. Ekran ma 17 cali, jest wyposażony w matrycę IPS o rozdzielczości Full HD i posiada matową powłokę, dzięki której duże natężenie światła zewnętrznego nie przeszkadza nam w pracy. Jeżeli potrzebujemy większej rozdzielczości, to możliwe jest podpięcie zewnętrznego monitora o rozdzielczości nawet 8K, a to dzięki wyjściu DisplayPort, który obsługuje takie rozdzielczości, jak i również tryb HDR. Laptop wyposażony jest w i7 siódmej generacji, konkretnie i7 7820HQ, 32 GB pamięci RAM z możliwością rozszerzenia do maksymalnie 64 GB, dysk SSD 512 GB. Posiada także wbudowaną kartę graficzną od Nvidia Quadro P3000. Dzięki takiej konfiguracji wydajność jest przytłaczająca, codzienna praca nie jest dla niego żadnym problemem, jak i bardziej zaawansowane rzeczy. AutoCAD, Photoshop, Premiere Pro czy Blender to programy, które wymagają potężnych specyfikacji, aby można było mówić o komfortowej pracy. 7720 bez wątpienia zapewnia nam ten komfort, a jest jeszcze spora rezerwa. W benchmarku uzyskało 7181 punktów, co sprawia, że jest niemal bezkonkurencyjny. Podobne konstrukcje, jak na przykład HP ZBook G3, uzyskał 300 punktów mniej. 7720 wyposażony jest w 4 złącza USB 3.2, Thunderbolt, HDMI, Mini DisplayPort, czytnik kart SD, wyjście RJ45, złącze stacji dokującej oraz mini jack. Klawiatura jest podświetlana, tak jak w poprzednich modelach serii Precision możemy regulować moc podświetlenia. Dzięki swoim niemałym rozmiarom klawiatura jest również wyposażona w część numeryczną. Przycisk touchpada występuje w dwóch miejscach, klasycznie pod płytką dotykową, jak i nad nią, bliżej klawiatury, co przekłada się na komfort pracy. Obudowa jest wykonana bardzo solidnie, metalowe zawiasy, nieco gumowy plastik palmrestu, aluminiowe wykończenia krawędzi całego laptopa. Klapa matrycy ma karbonową fakturę, to wszystko przekłada się na wagę 3,5 kg, co jest uciążliwe, jeżeli jesteśmy mobilni w swojej pracy. Palmrest został wykonany z plastiku, który sprawia wrażenie antypoślizgowej gumy. Niestety jest bardzo podatny na zabrudzenia, odciski palców są widoczne za każdym razem.
Można stwierdzić, że 7720 to flagowy model ze stajni Della. I tak niewątpliwie jest, jeżeli jesteś inżynierem, programistą lub zajmujesz się grafiką 3D, to 7720 jest dla Ciebie najlepszym wyborem. Stosunek ceny do oferowanych możliwości wypada w tym przypadku znakomicie. W dniu premiery w 2018 roku jego ceny zaczynały się od około 11 tysięcy złotych. Tak jak w przypadku każdej mobilnej stacji roboczej, to tylko cena wyjściowa. W zależności od konfiguracji, jaką wybraliśmy, cena produktu mogła kończyć się nawet na 20 tysiącach. W dniu dzisiejszym Rnew dostępny jest już za 4000, co sprawia, że jest bardzo dobrym i relatywnie tanim rozwiązaniem dla osób, które cenią sobie nie tylko wysoką wydajność sprzętu, na którym pracują, ale także mobilność. Podsumowując, 7720 to laptop, który w zasadzie nie ma konkurencji w swojej kategorii. Mam tutaj na myśli cenę, jak i możliwości. Solidnie wykonany, potężne podzespoły, cena. To wszystko sprawia, że 7720 jest moim osobistym faworytem o miano najlepszego i najbardziej opłacalnego laptopa dla bardzo wymagającej pracy. Rendering 3D, modelowanie, praca nad montażem filmu nie sprawia mu żadnych problemów. Stawiałem mu przeróżne wyzwania, obciążając wszystkie wątki procesora. Nie udało mi się nawet spowolnić jego pracy. Jeżeli potrzebujesz tego wszystkiego, wybierz 7720. Dostępny jest na stronie rnew.pl, oczywiście z konfiguratorem produktu to Ty zadecydujesz, czego Ci potrzeba. Zajrzyj do opisu, tam są wszystkie linki. Dzięki za oglądanie do końca i słyszymy się w następnym filmie. Cześć!